Wstawaj, panie, już czas.
Witaj. Powiedz mi, który mamy dzisiaj dzień?
23 maja. 8 rano.
Dzisiaj jest koronacja. Dzisiaj czy jutro? Koronacja mojego brata.
Zdaje się, że jutro.
A, to dobrze. To jeszcze jest czas, na spokojnie. Dobra.
Dobrze, ubieraj się, panie.
Pójdź powiedzieć na jadalnię do mojego brata. Powinien być tam już, że za chwilkę przyjdę.
Dobrze.
Witaj.
Witam.
Będę miał do ciebie jeszcze zadanie, krawco.
Dobrze.
Ale to później.
A jakie?
No, uszycie szat na koronację, ale to za chwilę, to przyjdę niedługo, dobrze?
Dobrze.
Dobrze. O, cześć Sumasu.
Siema, Rekskyy, co tam u ciebie?
A, wstałem już, no.
Wstałeś już?
W ogóle chciałem ci powiedzieć, że gratuluję ci zostania nowym królem, tak?
Dzięki.
No.
Śmierć ojca była niespodziewana, ale postarałem być najlepszym królem, jak to jest tylko możliwe.
To mam taką nadzieję, nie? Znaczy, wiesz, ojciec nasz dobrze sprawował władzę, ale no ktoś musiał go zabić, tak?
No niestety. Nie wolno patrzeć w przeszłość. Trzeba patrzeć w przyszłość. W końcu teraz ja jestem królem.
Tak. No nie ma co się zasmucać, nie? No dobra, ogólnie to powiedziałem krawcowi, żeby się przygotował, że przyjdziemy do niego uszyć szaty na tą ceremonię, nie?
Dobrze, to kiedy idziemy?
Znaczy, powiedziałem mu, że za chwilę już przyjdę z tobą, nie? To możemy już iść.
No to dobra, to chodź.
Właśnie, Modryx,
Tak.
poinformuj strażników, żeby pilnowali wrót portalu.
Oczywiście, już się robi.
Dziękuję. Witaj, Olixi.
O, cześć.
Przyszliśmy już do ciebie z przyszłym królem, tak?
Dobra, i już mam zacząć robić?
No. No chyba najpierw musimy zmierzyć.
Mm.
Sprawdzić na rozmiary.
No na jutro trzeba.
Dobra, chodź tu do mnie. Dobra. Chyba będzie git.
No to jeszcze dla mnie, jak już wymiary wziąłeś od króla, no to jeszcze przydałoby mi się jakiś strój na ceremonię.
No.
No bo tak to wiesz, tak w zbroi paradować to raczej, no nie.
O,
Nie przestaję.
No. Możesz wziąć te same wymiary co u króla, bo te same mamy, taki sam wzrost i to wszystko to samo, tak?
Dobra.
No dobrze, to my przyjdziemy, jak już uszyjesz. Uda ci się na jutro? Przed ceremonią?
Raczej tak.
No dobrze. Dobra, to idziemy na górę, bo mam ci coś do pokazania.
Dobra, to chodźmy.
To jeszcze raz dzięki ci. Tak więc, o, widzisz, że troszeczkę urosłem, co?
No, trochę urosłeś.
Ogólnie jest to korona, którą ma też król tam u góry.
Okej.
Jest to korona, która zwiększa trochę, no, twoje rozmiary. <laughs> I no.
Zauważyłem. <laughs>
No i ją tylko może dzierżyć prawowity król, tak?
Rozumiem.
Jutro tą koronę, no, troszeczkę zwiększyłeś się.
Ło!
Jutro tą koronę otrzymasz też.
Okej, zacznijmy teraz od tutaj chyba.
Specjalnie szukałem.
No raczej przechowaj.
Wczoraj szukałem ogólnie, gdzie nasz ojciec umarł i znalazłem tą koronę właśnie. No taka pamiątka.
Rozumiem.
Ja mam, no właśnie i bardzo cenna.
Ciekawa pamiątka, bardzo wysoka. Bardzo cenna.
No nie codziennie masz taką koronę, tak? Dobra. Będzie trzeba pozapraszać innych królów i przywódców innych królestw na tą ceremonię. Na pewno zostało nam Królestwo Podziemi. Jeszcze zostało chyba jakieś królestwo. To co, chodź, idziemy na salę tronową. Bo w ogóle zakupiłem nam... To jest system ochrony, tak? Dźwięk. Ale zakupiłem nam takie, o, zbroje. Piękne. A czaszki to zleciłem pozabijać. Troszeczkę pójdę szkieletów. No tutaj będzie twój przyszły tron. Fajny, nie?
Niesamowite.
Niesamowity.
A te dwójka świetnie pasuje.
No. Powinno być...
Tylko jeszcze miecze dodać.
Powiem ci, że bardzo ładnie te wyszły ogólnie figury szkieletów.
Tak, tylko tutaj na środku jest pusto. Na tym na samej górze.
No, można dodać jakieś elementy złota, może jakąś koronę trzeba tam u góry dać.
Korona.
Tylko nie tą koronę, to wiesz, którą koronę, inną koronę.
No wiem, wiem.
No.
Sztuczną.
Sztuczną, no. Ale tak to myślę, że wszystko jest dobrze. O, ktoś idzie. Jakaś delegacja.
Witajcie królowie, król i książę podziemia przybyli.
Z czym królowie podziemia do nas przyszli? W jakiej sprawie?
Przyszliśmy, aby złożyć dary w okazji koronacji Sumasu na króla.
O. Bardzo dziękujemy królom za ten dar, bo przydadzą nam się trymy, bo nam ostatnio brakuje.
A chcielibyście pójść z nami na polowanie?
Znaczy, w sumie czemu nie? Nie jest zły pomysł. Możemy pójść.
Dobrze, to zapraszamy.
Dobrze. Dobra, no to już chyba przejdźmy przed portalem. Właśnie. Wy zostańcie i pilnujcie, dobrze?
Tamtych, tam.
Dobrze.
Królestwa pilnujcie po prostu.
Tak. Ładna ta kraina. Ale dalej nie przyzwyczaiłem się do podróży przez portal.
Gdzie jesteśmy?
No. Ale jasno macie, tu jasno, za jasno. O i w którą stronę?
Za mną.
Ale ładnie wyglądają te tereny.
Tutaj jest fajne miejsce do polowania. Proponuję się rozdzielić. Ja pójdę z Sumasu, a ty, Rekskyy, pójdziesz z Bartkiem.
No dobrze.
Świetny pomysł.
No nie jest zły.
Spoko, może być.
No dobra, to w którą stronę, Bartek, pójdziemy?
Chodź, Sumasu.
Poszedłbym może na samą górę i spróbował coś tam znaleźć, albo z góry patrzeć.
Możemy zobaczyć. Bo w ogóle słyszałem, że ty że jesteś synem Kajcka, tak?
No mam nadzieję, że kiedyś przejmę tron.
A powiedz mi, ty w ogóle ile masz lat już? Ile już żyjesz? Kurde.
Nie wiem, nie liczę. Już bardzo długo.
O, to ciekawe. Znaczy wiesz, na przykład my tam w ogóle nie mamy czegoś takiego słowa jak czas, tak?
No u nas niby płynie, słońce wschodzi i zachodzi.
No u nas nie za bardzo, no u nas jest tylko ciemność, tak?
Nie widać tu żadnych zwierząt.
Znaczy, tutaj jest takie zwierzę, o, takie o. Ale to czy to można nazwać zwierzętem?
To też.
No. Pancernik taki. Pancernik jak pancernik. Jak myślisz, że tą słową skorupę da, czy nie da?
Chyba nie.
Zatestujmy.
Nic nie wypadło z niego.
No i nie da. No to trochę tak, takie... Na dwa razy. Podczas kiedy ja się rozglądałem, Kajcek zdążył zrealizować swój plan.
To był wasz plan? Wszystko, żeby nas zabić?
Tak, to już twój koniec.
Nie pójdzie ze mną ci łatwo. Po zabiciu Barteku wyleciała z niego jedna z dwóch na cały świat elytr. Czemu oni to zrobili? Dobra. Muszę iść do Sumasu. Sumasu!
Zostałem dźgnięty w plecy. Muszę ci coś przekazać.
Co musisz?
Wiesz, dlaczego nasz ojciec tak długo żył?
Dlaczego?
Są magiczne kryształy, które podtrzymują życie. Każda osoba, która je zniszczy, nie będzie już tak długo żyła. Dlatego nasz ojciec zginął. Ktoś zniszczył jego kryształ, a potem go zamordował.
Myślisz, że to mogli być oni?
Możliwe. Wiedzieli, że nie mam kryształu, dlatego zaatakowali mnie.
Ale dlaczego? Dlaczego akurat? Ja nie mogę sam zostać.
Rekskyy. Musisz walczyć, musisz być silny, nie możesz się teraz poddać. Twoje królestwo, teraz twoje, nie, już nie moje. Zostałem w twoich rękach. Wróć i bądź nowym przywódcą, nowym królem.
Ale jak mam bez ciebie? Bez brata?
Musisz jakoś dać radę. Ja też się bałem, kiedy nasz ojciec umarł. Ale chciałem być silny dla ciebie, dla ludu, dla innych, dla każdego, kto we mnie wierzył. Teraz ty bądź taki jak ja wtedy. Dasz radę. Wierzę w ciebie.
Dobrze. Tak więc zrobię, jak chcesz. Żegnaj, Sumasu. Będę dla ciebie walczył. Będę silny dla ciebie. Obiecuję.
Ja, faktycznie.
Piczuła, Kamil, szybko zejdźmy na dół. Muszę coś ogłosić. Mieszkańcy krainy. Ogłaszam, że przywódcy Królestwa Podziemi zabili mojego brata, naszego władcę przyszłego i króla.
Nie.
Niniejszym dzisiaj zamykam portal łączący oba światy i wypowiadam wojnę przeciwko Królestwu Podziemi. Bądźcie gotowi. Panowie, dajcie chwilkę mi jeszcze. Sumasu, obiecuję ci. Pomszczę twoją śmierć. I obiecuję ci, że Królestwo Podziemi zginie razem z królem.